Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Małopolska.
Cześć wszystkim, jestem dzisiaj u Krzysztofa Robakiewicza.
Witam, Tomku.
<laughs> Krzysztof zrobił super wynik, bo wylatał pierwszego as gołębia na MWG Małopolska w 2021 roku. Tak jak Krzysztof mówił, w wcześniejszych latach też miał fajne wyniki, bo miałeś 35, 10,
Tak, pokazują się te gołębie u Ciebie, także
19, ale nie tylko u mnie, bo też i mówiłeś, że z twojej...
no, na konkurencyjnych gołębnikach.
No, na Roztoczu tam coś mówiłeś, że też miałeś wysoko i też tam na innych, nie?
No to coś tam robią te gołębie.
Coś tam robią, czyli wyniki hodowca ma super na poziomie, nie jest z pierwszej łapanki, jak to się mówi. W sekcji zrobił w tym roku mistrza gołębiami młodymi.
Tak.
Krzysztof, ja Ci na razie gratuluję wyniku u mnie. Puchar za pierwszego as lotnika.
Dziękuję bardzo.
Dyplom za pierwszego as lotnika i 22 miejsce z finału oraz dyplom 48 miejsce oraz 49 as lotnik z też to jest miejsce z finału i as z całości.
Mhm.
Krzysztof, jeszcze najważniejsza rzecz.
Tak.
Złota obrączka za najlepszego as gołębia. Może tak bardzo tego nie widać, ale już były prezentowane na wcześniejszych filmikach. Oto dla Ciebie <laughs> prezent.
Dziękuję bardzo.
Tylko nie obrączkuj na nowe gołębia, bo ci gołębia już chyba nigdy nie oddadzą.
No nie, raczej dostaję na pamiątkę.
<laughs> Pamiątka chyba na całe życie.
Tak.
Jest wygrawerowane pierwszy as 2021 MWG Małopolska. Pamiątka na całe życie i gratuluję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo, Tomku.
Krzysztof, teraz chcielibyśmy, żebyś nam opowiedział coś na temat tych gołębi i tej twojej hodowli. Bo z tego co mi opowiadałeś, już te gołębie miałem w rękach, wszystko to jest prawie jedna linia i
Tak, gołębie, które sprawdzają się u Ciebie, które się sprawdzają u Ciebie na wspólnym gołębniku, są to wyselekcjonowane gołębie już praktycznie z jednej rodziny, tylko różnią się tam domieszkami, jeśli chodzi o pokrewieństwo lub krzyżówkę.
bardziej,
Co tu mogę powiedzieć? Ten pierwszy as lotnik jest właśnie po tej parze. Ojciec jego to jest
jak mówisz, to
gołąb czerwony, to jest gołąb
tam
To jest gołąb, który ma w sobie Mulemansa i Schlinga. To jest krzyżówka. Co powiedzieć jeszcze o tym gołębiu można?
Jest to gołąb w 2000, tak w rodowodzie napisałeś, 2011 rok i on jeszcze płodził.
Tak, to jest 11 rok.
To jest 11-letni gołąb?
Tak. I po tym gołębiu właśnie młode nie giną. Młode nie giną to może nie są jakieś najszybsze gołębie, ale świetnie sobie dają radę.
Czyli szybkość gołębia weszła tak jakby trochę z strony pewnie
Od strony samicy. Samica jest prangę, więc myślę, że tutaj z tej strony jest szybkość, a z tej strony jest inteligencja. Ten gołąb latał i z Paryża, i z Brukseli.
z długich lotów i robił człowiek konkursy, tak wtedy tam mówiłeś, że nie zgubił konkursu na tych długich lotach, robi gołąb konkursy.
Tak. Tak, on sobie świetnie radził. Zgadza się. Tutaj właśnie takim atutem tego gołębia jest to, że bardzo dobrze przekazuje. Jego dzieci, wnukowie, prawnukowie po prostu mają tą cechę, że powracają do gołębnika.
Mhm. No 10-letni gołąb to powiem Ci, że super zadbany jest. Fajna jeszcze forma jest u niego.
No.
Że no wiesz, że i to właśnie nie dziwne, że gołąb jeszcze płodzi, bo jak się ma takie 10-letnie gołębie czasami w rękach, no to one już naprawdę są już takie dziadziusie, a tutaj jeszcze jest jeszcze dbane.
Tak jest. Nie, ten jest gołąb pełen wigoru, także ma bardzo ładne oko. Nie wiem, możesz sobie zwrócić uwagę.
No to ja już mówię, ja już go oglądałem, to już wiem, ale nigdy na filmie tego nie da się tak fajnie pokazać, ale naprawdę zobaczcie, jakie jest fajnie zbudowane na jakim takim fajnych plecach mocnych, jeden pióro w jeden ogon i to jest gołąb dziesięcioletni, trzeba powiedzieć, to nie jest gołąb młody, chociaż zawsze mówią, że gołębie młodsze dają czasami lepsze te lotniki, a tutaj jest fenomen.
Tak. No tutaj, no w tym gołębiu to jest właśnie ten jego fenomen, że dzieci, wnuki, prawnuki, z jaką samicą by nie był, czy z pokrewieństwa, czy z krzyżówki, to zawsze te cechy powrotności mają te młode.
Mhm. Dokładnie. Pokażmy to jeszcze tą samicę tego gołębia, czyli matkę asa lotnika. Z tego co widać, to matka, to dziecko poszło, o, no to jest właśnie ta budowa.
Tak, to jest ta budowa tego młodego.
Matka poszła, znaczy matka, no w matkę poszedł kolorem to dziecko, z tego co widać.
Tak, po nich no, różne kolory idą, z racji tego, że on ma w sobie krew Mulemansa, to i takie czerwone, centkowane potrafią wyjść, i ciemne, jakieś białoloty, no kolory naprawdę daje wszystkie.
No, oba gołębie naprawdę fajnie zbudowane są. Ten gołąb jest typowy na szybkość, tamten jest typowy taki właśnie maratończyk, jest długi, jest typowy maratończyk.
Tak jest.
Dobre połączenie. Ty mówiłeś, że z tego połączenia u mnie na gołębniku też już tam były.
Tak, z tej samicy, tylko ona była zaparowana na tego samca.
Są jeszcze u Ciebie dwa gołębie. O, ona była też jeszcze w tym roku z tym samcem. Dwa były dane, dwa ukończyły loty. I myślę, że to jeszcze będzie lepsze połączenie z racji budowy tych gołębi, jak również szybkości powrotu u mnie na gołębniku. Młodych po tych To jest jeszcze lepsze, tak, połączenie, one są szybsze.
Że jeszcze lepiej pracują te. No szybsze, a nawet budowy są takie widać.
Ten samiec był u Ciebie w 19 roku 11 lotnikiem. To jest też mój gołąb.
Aha, to jest ten gołąb.
To jest ten gołąb odkupiony od Ciebie.
No widzicie, no to widzicie, odkupują właściciele swoje gołębie, dają na wspólne gołębniki i później dalej im się to pokazuje.
Tak.
No fajna nowość, bo nawet nie słyszałem, nawet nie wiedziałem tego.
Tak, to jest... No to jest super.
Czyli jak widzicie, no warto czasami swojego gołębia odkupić, dać po nich dzieci w kolejnych latach i wygrać fajny, fajny wynik.
Zgadza się. Tutaj właśnie zaprezentowałem kilka tych gołębi. To są właśnie już młode. Po tym samcu, po tej ciemnej samicy, to na przykład te ciemne, na przykład te białosiwe, ten czarny samiec na przykład to jest ojciec tego siwego, ale to jest wszystko jedna krew. Tutaj te graniaste to są również gołębie z tego czarnego samca, plus no tam dodatkowe
Drodzy hodowcy, chcieliśmy Wam jeszcze przedstawić właśnie te gołębie z bliższa Krzysztofa Robakiewicza. Jak zwróciliście uwagę pewnie wcześniej, Krzysztof jest pasjonatem bardziej w gołębiach takich
kolorowych.
kolorowych, może tak to określić, ale tak jak Krzysztof powiedział, dużo finansuje i dużo kupuje gołębi kolorowych, dużo tych gołębi odpada i dużo tych gołębi, co już zostają, to selekcjonuje i łączy je na siebie i wyszukuje te perełki, bo tak jak Krzysztof powiedział.
Tak, ciężko jest uzyskać gołębia w oryginalnej barwie, który będzie miał jeszcze dodatkowo cechy powrotnolotowe. Na pewno no, każdy chciałby mieć jakieś kolorowe gołębie na gołębniku. Jednak nie jest to takie proste. No tutaj udało mi się wyselekcjonować takie linie już tych gołębi, które przekazują barwę, kolor, tak jak widać tutaj w tych klatkach, i potrafią zdobywać czołowe konkursy. To nie tylko w oddziale czy gdzieś tutaj w sekcji, ale również na wspólnych gołębnikach. Ja również sprzedaję gołębie kolegom do różnych oddziałów, no i wracają po te gołębie, czyli tak, czyli te gołębie się sprawdzają.
Z powrotem, no.
To nie jest przypadek, że nie wiem, no raz u kogoś wystrzeli, a potem nie ma tego gołębia.
Tak. Ale Krzysztof, tak powiedziałeś, że Dajesz dużo pieniędzy za gołębie, za tych kolorowych gołębi, bo ciebie interesuje to, żeby gołąb nie był zwykły niebieski nakrapiany, tylko szukasz takich fajnych gołębi kolorowych.
Tak. Dokładnie. Szukam, tak, szukam, szukam.
To jest bardzo ciężkie i trudne, bo to naprawdę, żeby znaleźć takiego gołębia, to trzeba dużo, dużo mieć cierpliwości i dużo, dużo poświęcić czasu i trochę też nakupić materiału, bo tak sam powiedziałeś, kupiłeś nawet i z 50 gołębi, z tego wyselekcjonowałeś 2-3, a resztę to odpad i musiałeś wyrzucić.
Tak, ciężko jest właśnie trafić gołębie, które będą powracać do gołębnika, jeśli właśnie tutaj wchodzi w grę bardziej kolor, jako dla mnie. Kolor, budowa, także
Bo te gołębie naprawdę, tego tutaj, bo te kolorowe u Ciebie gołębie, bo tak <laughs> można je nazwać, mają super budowę. Jest naprawdę aż dziwne, czasami mówią, że gołąb kolorowy nie ma takiej fajnej budowy, nie będzie jakimś fajnym lotnikiem czy coś, a u Ciebie jednak się to sprawdza, bo zrobiłeś, mówię, mistrza tego sekcji tutaj, tak mówię, że w oddziale nawet nie wiesz, który jesteś, bo nawet nie masz czasu już lecieć, bo miałeś mało czasu.
nie.
Trzeba byłoby to sprawdzić, bo też nawet tak
Bardziej chowam gołębie jako hobby, niżeli tak jakieś tam ściganie się i rywalizację.
jako hobby właśnie. Ty też nie masz czasu, bo tak mówisz, że czasami ciebie po 2-3 miesiące nie ma, później wracasz, zajmujesz się gołębiami, więc zajmujesz się tylko młodymi, bo na...
Tak, młode jest łatwiej dopilnować, bo jest ten sezon lotowy zdecydowanie krótszy niż przy gołębiach starych, więc skupiam się na młodych.
Tak. Tak. Dokładnie.
A tak jak rozmawialiśmy, no wolę wysłać gołębie na wspólny gołębnik, niech rywalizują z najlepszymi hodowcami i tyle. No. Same już muszą wtedy pokazać, co są warte. Bo tutaj jeden zadba lepiej, drugi gorzej, a tam na wspólnym gołębniku no to już wszystkie mają równe.
Krzysztof. Dokładnie. Wszystko są równe i tak jak widzicie, osiągnięcia są, więc Krzysztof też co latał w oddziale, to też coś wygrał, w związku może bardziej powiedzmy, w PZHGP.
Tak.
Na wspólnych gołębnikach też ugrał, bo też są puchary tutaj ze wspólnych gołębników, więc pokazuje się hodowla na takim szczeblu jakby na wspólnych gołębnikach, jak i w oddziale.
No Tomku, znasz te gołębie już któryś rok u Ciebie latają, więc sam możesz się wypowiedzieć na temat.
Tak, no i zawsze mnie to też dziwiło, czemu Robakiewicz Krzysiek daje 5 drużyn, a teraz go zrozumiałem, bo on mówi, że sam sobie szukał i selekcjonował gołębie też i na wspólnym gołębniku.
Tak. Tak, dokładnie.
Bo tak jak mówiłeś, łatwo jest kupić kolorowego gołębia, ale niełatwo jest z tego gołębia kolorowego wyciągnąć super, super asa.
Zgadza się.
Ty wiedziałeś, że są one dobre, ale chciałeś też je sprawdzić na wspólnym gołębniku, które z tych kolorowych też się fajnie sprawdzą. I tak naprawdę twoje białe gołębie pokazały rewelację, bo w tamtym roku był pierwszy gołąb z czwartego lotu, ten biały, w tym roku wysłałeś dwa białe i dwa białe to były fenomenalne, bo przyleciały cały sezon, czy 40, Tam mówiłem, to była 40, któryś był z 36 chyba tam z finału, to nie pamiętam, żebym wam teraz nie mącił też i asem lotnikiem też wysoko, więc tak jak widzisz, już i wyselekcjonować sobie takie, że super, super się pokazują i super, super lecą.
Zgadza się. Tak.
Krzysztof, powiedz mi jeszcze jedno słowo. Masz jeszcze jakieś ciekawostkę tutaj, żeby powiedzieć dla hodowców, uczestników?
Ciekawostka. Ciekawostka a propos, nie wiem, moich gołębi, mogę powiedzieć, że w tym momencie jestem już na etapie, że jest to praktycznie jedna linia gołębi, która się sprawdza i na wspólnych gołębnikach, nie tylko u Ciebie, jak również i w lotach oddziałowych. W tą linię teraz już, że tak powiem, poszedłem całą siłą i już myślę, że nie będę bardziej tego rozwadniał, ponieważ jeśli coś działa, no to już trzeba to pielęgnować i pilnować. No cóż mogę dodać? Zobaczymy rok 2022.
Jak się sprawdzi, dokładnie.
Jak się sprawdzi, tak. I wtedy gołębie same już zweryfikują.
Dokładnie. Dobra, Krzysztof, więc z mojej strony to gratulacje i
Dziękuję raz jeszcze. Tak.
chciałbym, nie wiem, może chciałbyś podać swój numer telefonu, bo może jakieś osoby zainteresowane byłyby jeszcze może jakimś zakupem od Ciebie gołębi, bo na pewno coś tam chciałbyś udostępnić hodowcom.
No, kilka sztuk na pewno by się znalazło do sprzedaży.
Więc jeśli możesz, to powiedz swój numer telefonu i
534 000 255.
więc hodowcy, jeśli poszukujecie jakiegoś sobie materiału wyselekcjonowanego gołębi takiej barwy, jak tutaj Krzysztof przez lata w swojej hodowli selekcjonuje i sprawdzonej barwy, bo możecie sobie sprawdzać, że jest nie tylko wynik na wspólnych gołębnikach, ale również wynik na lotach oddziałowych, to zapraszamy do kontaktu i dobry lot na przyszłość.
Dobry lot.